Znasz swoje serce, ty mnie bang bang, wiesz, że dziecko szuka mojego bang bang.
What the f... Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Patryk Szczepanik, Szczepanikov, tak jak zawsze i otwieram nową serię. Jako że bardzo lubicie serie, w których używamy tłumacza Google, postanowiłem zrobić serię, w której będziemy tłumaczyć teksty piosenek. Tłumacz... Tłumacz teksty piosenek. I taki przetłumaczony tekst będziemy kawałkami starali się interpretować. Będziemy myśleć, co autor miał na myśli. Nie mam pojęcia, jak to wyjdzie. Jeżeli znacie mój kanał, to wiecie, że dziewięćdziesiąt procent moich filmików to jest po prostu lecenie na spontanie. Nie sprawdzałem wcześniej tego tekstu, żeby sobie właśnie nie psuć tej pierwszej reakcji, którą za chwilę z wami przeżyję. Piosenka, jaką wybrałem na rozpoczęcie tej serii, to jest piosenka Luis Fonsi, Daddy Yankee, Despacito Remix feat Justin Bieber. Od razu mówię, że tekst na pewno się będzie różnił od prawdziwego tłumaczenia, więc jeżeli kogoś interesuje faktyczne tłumaczenie tej piosenki, to w opisie tego filmu daję jej prawdziwe tłumaczenie. A to, które będziemy teraz robić z tłumaczem Google, może, może trochę odbiegać od normy. Więc zaczynajmy.
Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah.
Kocham w moim kierunku, więc wdzięczny za to, że to jest takie błogosławieństwo, tak.
Mhm. No tu Justin ewidentnie coś kocha i kocha w jego kierunku, to najwa-, to się... Nie, <laughs> nie wiem, jak mam to zinterpretować. Justin, idźmy dalej, bo ja nie wiem, nie wiem co.
Turn every situation into heaven, yeah. Oh, oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way.
Odwróć każdą sytuację w niebo, tak o o. Ty jesteś mój wschód słońca w najciemniejszy dzień, czuję jakikolwiek sposób.
Ja prawie wszystko zrozumiałem z tego wersu nawet. Odwróć każdą sytuację w niebo, czyli, czyli każda sytuacja zła jest w dobrą robiona, nie? To już wiemy, że jakieś kobietce śpiewa, tak? To jest najważniejsze. Idźmy dalej, bo ja jestem ciekaw tych hiszpańskich wersów.
Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on.
Pozwól, że chcę delektować się każdą chwilą powoli. Powoli dopasujesz mnie do indywidualnych potrzeb, kocham jak go założyłeś.
What the fuck? Co to jest za tłumaczenie? Kocham, jak go założyłeś? Co ty zakładałeś?
Masz tylko klucz, wiesz jak go włączyć.
Ja w ogóle nie rozumiem tego tekstu. Masz tylko klucz, wiesz, jak go włączyć. Przecież kluczy się nie włącza, głupolu. Idźmy dalej, to jest ostatni wers, a kolejny to już będzie tylko hiszpańska zabawa, także fajno.
The way you nibble on my ear, the only words I wanna Here, baby, take it slow so we can last long.
Sposób, w jaki ścinasz mi ucho, jedyne słowa, które chcę usłyszeć, kochanie, weź to powoli.
<laughs> Czekaj, nie, zamknij się. Od nowa, bo nie słyszałem.
Sposób, w jaki ścinasz mi ucho, jedyne słowa, które chcę usłyszeć, kochanie, weź to powoli, żebyśmy mogli trwać długo.
Jak ja mam to zinterpretować? Sposób, w jaki ścinasz mi ucho. Hej, to jest program dla dzieci. Nie, nie można ci... Uszu uszu. Kochanie, weź to powoli. Justin, co ja ci mam wziąć? Słońce, powiedz mi, to może ci po... Ja ci chcę pomóc. Ale musisz mi powiedzieć, co ja ci mam wziąć.
Tú, tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso.
Oh yeah.
O, ty jesteś magnes i jestem metalem, jestem coraz bliżej. A ja układania planu, wystarczy myśleć o pulsie, o je przyspiesza.
Ty jesteś magnes, ja jestem metalem, to jest, że się przyciągają przeciwieństwa, kobitka, chłopak, tak, lubią się. Okej, to kumam, ale dalej, wystarczy myśleć o pulsie. Oh yeah, przyspiesza. No nie przyspieszył, no to nie wiem. Spróbujmy dalszy tekst.
Ya, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro.
I to już mnie lubić bardziej niż zwykle, wszystkie moje zmysły proszą o więcej, to musi być podjęta. Bez żadnych kłopotów.
Aha, i to już mnie lubić bardziej niż zwykle. Nie wiem, jak to zinterpretować. To akurat kumam. Wszystkie moje zmysły proszą o więcej, to musi być podjęta decyzja, bez żadnych tam zawahań, coś tak. Ja to... Ej, to ja umiem hiszpański trochę. I teraz uwaga, najważniejsze, dowiemy się, co znaczy refren.
Despacito.
Nie ma w polskim tłumaczu tłumaczenia tego słowa. What the fuck? To skąd mam wiedzieć, co to znaczy? To spróbuję to znaleźć po angielsku, czekajcie. Mam! Despacito znaczy powoli, delikatnie, cichutko. Jak to? Tak po prostu? W sumie nie wiem, czego się spodziewałem, ale liczyłem na coś <laughs> więcej w sumie. To co on śpiewa? Pomalutku? Nawet pasuje. Po malutku. Aż do skutku. Nie? No okej, już nie będę śpiewał. To już wielka zagadka rozwiązana, ale idziemy dalej z tekstem. Gdzie jest tekst?
Quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo.
Chcę oddychać szyi, powoli powiem ci, co w jego uchu pamiętać, jeśli nie jesteś ze mną.
No, no coraz ciekawiej. <laughs> Czemu tak mało z tego rozumiem? Chcę oddychać szyi powoli, okej? To już miejmy to za sobą. Hejka, co tam w twoim uchu? Tak, tak się nie mówi. Pamiętać, jeśli nie jesteś ze mną. Ja naprawdę staram się coś zinterpretować, ale to jest niewykonalne. Okej, refren ma sens.
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
Chcę się rozbierać powoli, całuję, zarejestruj się na ścianach swojej labiryncie i twoje ciało cały, rękopisu w górę. W górę, w górę, w górę, w górę.
Ja chciałem zauważyć, że tam pisze, chcę się rozbierać. Nie cię, tylko się, sam się rozbierać. I powoli całuję kogo też siebie? Bo ja nie rozumiem tego. Twoje ciało, cały rękopis. W górę, w górę, w górę. Może rękopis to ręka po prostu miała być, że ręce, łapy w górę. Nie wiem, no. Zarejestruj się na ścianach w swojej labiryncie. Czy ty to jakkolwiek rozumiesz? Pomóż mi. Czy ty to jakkolwiek... Bo ja nie umiem. Ja nie wiem.
Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos.
Chcę, aby zobaczyć swój taniec włosy, chcę być twój rytm, woa, woa, że uczysz usta, woa. Woa, twoje ulubione, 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 kochanie, miejsc.
Nie. Ja sobie chyba postawiłem za trudny cel. Zinterpretować piosenkę w innym języku. Ja jak jestem w połowie piosenki i umiem tylko pomalutku. Pomalutku. Tylko to umiem, nic więcej. <laughs> Dalej.
Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido.
Pozwól mi przekroczyć swoje strefy zagrożenia, woa, woa, aby spowodować krzyczeć, woa.
Czemu?
Woa i zapomnieć swoje nazwisko.
<laughs> Czemu ona to woła tak głupio tłumaczy? Powiedz mi wprost, czy gdybym powie- jeżeli jesteś dziewczyną i to oglądasz, gdybym powiedział do ciebie, hej, pozwól mi przekroczyć swoje strefy zagrożenia, aby spowodować krzyczeć i zapomnieć swoje nazwisko. Jaka jest twoja reakcja, jak ci to powiedziałem? Się uśmiechasz, czy jest dziwnie? Bo ja nie chcę, żebyście zapominali swoich nazwisk i krzyczeli, jak mnie ogląda oglądacie.
Jeśli pytam buzi, choć daj mi to, wiem, że myślisz, biorę czas próby, mamo, to udzielanie i...
What? Jeśli pytam... Bu- <laughs> Jeśli pytam buzi, chodź, daj mi to. Mamo. I czemu tam jest mamo? Ja już porzucam jakiekolwiek próby interpretowania tego. Po prostu przebrnijmy przez resztę i zobaczmy, co z tego wyjdzie. Jeśli pytam buzi, chodź, daj mi to.
Sabe que tu corazón conmigo te hace Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam.
Znasz swoje serce, ty mnie bang bang, wiesz, że dziecko szuka mojego bang bang.
What the fuck? Co to? To ty mnie? Bang bang? A dziecko też szuka bang bang. O co ci chodzi? Bo mi coś umyka chyba cały czas. Albo ja jestem za głupi na tą piosenkę, albo tłumacz po prostu robi swoją robotę jak zawsze źle. To tyle w tym odcinku, moi <laughs> To tyle w tym odcinku, moi drodzy. Najważniejszego się dzisiaj dowiedzieliśmy. Wiemy, co znaczy Despacito, wiemy, że to znaczy pomalutku. A reszta jest cichutko. A reszta tekstu jest nieważna, tak? Ważne, że wiemy, co znaczy tytuł. Jeżeli podobał się wam ten odcinek i chcecie ich więcej, to koniecznie zostawcie poniżej komentarz z tytułem piosenki, jaką mam zrobić następną, bo właśnie z tych komentarzy, z poniższych, z, z poniższych komentarzy będę wybierał piosenkę na kolejny odcinek. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Jeszcze zanim się pożegnam, szybciutko zapraszam was na naszą grupę. Nazywa się Mordki Szczepana. Są tam naprawdę wspaniali ludzie. Codziennie coś się dzieje, także was tam bardzo serdecznie zapraszam. Dodatkowo codziennie wrzucam zdjęcia na Instagrama, na fanpage'a, więc jeżeli chcecie, zafollowujcie mnie również tam. I to w zasadzie tyle. I to tyle z chamskiej reklamy. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie i jeżeli chcesz być na bieżąco z materiałami, które są publikowane co tydzień, to subskrybuj ten kanał i bądźmy na zawsze razem. Dzięki jeszcze raz, do zobaczenia za tydzień. Bye! A tu są dwa inne odcinki, jakieś losowe. Nie wiem, jakie tu dałem odcinki, ale tu jest jeden, a tu jest drugi. Więc jak ten ci się podobał, to te też ci się spodobają. Wbij śmiało, a ja się ponownie żegnam. Cześć!